Witam serdecznie jeszcze raz, po raz kolejny wszystkich przybyłych. Witam pana starostę, który nas zaszczycił swoją obecnością, pana Leszka Waszkiewicza. No i witam przede wszystkim autorów tej wystawy, panią Annę i pana Krzysztofa Jakubowskich. To dla państwa kwiatki.
Dziękujemy bardzo. Tak, dziękujemy. Tak.
Dziękuję.
Wystawa Nekropolie Pomorza w fotografii naszych dzisiejszych gości oraz archiwaliach także jest jedną z najważniejszych części projektu Nekropolie Pomorza, na który składały się zarówno wystawy, jak i sesje, podróże studyjne oraz wydawnictwa. Całość, tak jak już dyrektor wspominał, realizowana była w latach 2010-2012 przez Nadbałtyckie Centrum Kultury.
W 2009 roku powstał taki pomysł. On wyszedł chyba z Urzędu Marszałkowskiego i został przekazany do Nadbałtyckiego Centrum Kultury, żeby się zająć cmentarzami i żeby spróbować upamiętnić tą wielokulturowość cmentarzy pomorskich. W lecie, kiedy już mieliśmy jako taką listę zbliżoną mniej więcej tych cmentarzy, które mamy fotografować, bo to musieliśmy robić według listy. Listę sporządzali dla nas naukowcy z muzeów, ale również i z Uniwersytetu Gdańskiego. No i zaczęliśmy już fotografować. Pierwszym cmentarzem, który fotografowaliśmy, był taki najbardziej znany cmentarz menonicki na Pomorzu, to jest cmentarz na Stogach Malborskich.